Dużo na liczniku Geigera. Widzę, aż promieniejesz z radości.
Promieniujesz z radości.
Teraz spróbuj nie ruszać się przez chwilę.
Bardzo mi miło.
Powiedz, jak się czujesz, a zaraz cię opatrzę. Masz również omamy, tak? Fascynujące. Jak tylko zapiszę parę spostrzeżeń, wyleczę to paskudne promieniowanie odrobiną specyfiku własnej roboty. Nie miałam okazji wypróbować go na kimś tak silnie skażonym, ale na pewno wszystko dobrze się skończy. Jakież to ekscytujące, nie sądzisz?
Bardzo.
Dobra, trochę braminiego mleka, parę magnesów, jeszcze trochę ciepłych myśli. Cóż, dobra wiadomość to to, że żyjesz. Ale wystąpiły też pewne skutki uboczne. Taka mała, maleńka mutacja.
Mutacja?
Ale przynajmniej jest niegroźna. Proszę, weź ze sobą trochę środków przeciwko promieniowaniu, jako przeprosiny za to, że poplątałam ci DNA, jak kociak kłębek moheru. Miny to jedno z niewielu zagrożeń, które można wykorzystać. Jeśli rozbroisz minę, zanim wybuchnie, możesz sprzedać ją za sporo kapsli. Słyszałam opowieści o wymarłym mieście pełnym min. Handlarze nazywają je to doskonałe miejsce na pracę w terenie. Udaj się tam, wróć i opowiedz mi o wszystkim. No i przynieś mi minę do zbadania. Och, nie przejmuj się. Nikt już tam nie chodzi, bo mówią, że to miasto jest nawiedzone. A skoro duchy nie istnieją, możesz skupić się na minach.
Mam nadzieję, że nie istnieją.
Podobno pośrodku miasta jest plac zabaw. Jeśli dotrzesz tam i z powrotem, na pewno będzie co opowiadać.
W środku miasta jest coś o wiele ciekawszego. Dobrze. Musimy teraz znaleźć jakiegoś frajera, który kupił ode mnie rzeczy z super duper marketu. W głębszych zastanowieniach pieniądze może mieć Moriarty. Witam w trzeciej części mojego, kiedy gram w Fallout 3. Ostatniej część mi się trochę przerwała, gdyż nie miałem prądu przez chwilę i wtedy mi się też urwał filmik. Teraz będę kontynuował. W czasie, gdy nie nagrywałem, robiłem trochę miejsca w ekwipunku, chociaż jednak ludzie po prostu nie mieli tyle pieniędzy, żeby wszystko mi wydać. Także mam trochę zapchany ekwipunek. No to jest jebane. Ale dobra. Mam nadzieję, że się na mnie za to nie obrazicie. Idziemy teraz na pole minowe. Przy okazji załatwimy sobie mojego ulubionego pieska. Piesio.
Tu idziemy. A nasz piesek znajduje się dwie kratki pod tym, czyli tutaj. Gdzieś tu. Pewno. Więc idziemy szukać psa. Zamknij się! Zobaczycie? Chcesz wyjść? Chcesz wyjść? Naprawdę chcesz? No to zamknij się. Fajnie byłoby, jakbyśmy spotkali trochę mobów po drodze, żeby narobić expa. Bo bardzo nie lubię mieć małą używalność w broni lekkiej, gdyż strzelamy jak cioty. Wtedy. A jak strzelam jak cioty, to ja się wkurzam. A jakby ktoś kiedyś popatrzył, to zapisuję dokładnie co 3 sekundy, gdyż... No dobra, może nie dokładnie co 3 sekundy, ale zapisuję dość często, gdyż nienawidzę przechodzić danych momentów drugi raz. Bardzo, bardzo, bardzo tego nienawidzę. Tego zapisuję praktycznie co sekundę. Tylko od kiedy nagrywam, to i tak zapisuję dużo rzadziej niż kiedyś. Ciekawe, co tu jest. O. Ojej, odpij. Czy tam coś jeszcze? Dobra. Jest trochę. No, to już chyba nic tam już nie ma. Ale zawsze coś znaleźliśmy. O właśnie. Lekko się przestraszyłem, gdyż się nie spodziewałem ich tu. No, Watson to raczej słaby jak trafi. O, tu jest coś. Dobra. Jak chcą tak się bawić, trzeba im załatwić. No chodźcie tu. Matko jebcie. Kurwy jebane. Chyba widziałem chuja. Widziałem chuja. Pierdol. No fajnie. Nie wiedziałem. Motocykl.
O, nie chcę takiej kamery, nie lubię jej. Siema!
A, nie!
No dobra.